Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Tajemnica Najświętszego Oblicza. Od momentu kuszenia pierwszego człowieka aż po obecną infiltrację Kościoła Świętego i ogólnoświatową rewolucję, diabeł i jego słudzy starają się zniszczyć ludzi stworzonych na obraz Boga. Teraz nie atakują już z zewnątrz, lecz potajemnie wywierają swój wpływ zgubny z samego wnętrza Świętego Kościoła Rzymskokatolickiego. Dlaczego Bóg na to pozwala? Uwielbia patrzeć, jak dusze heroicznie walczą o wiarę. W dziewiętnastym wieku sługa Boży Leo Dupont, za którego wstawiennictwem miały miejsce setki cudów, powiedział, iż pewnego dnia komuniści zniewolą świat, to znaczy zamkną kościoły i uczynią z ludzi niewolników państwa, dopóki nie zostanie dokonane zadośćuczynienie, dopóki ludzie nie staną przed obliczem swojego Zbawiciela, aby prosić Go o przebaczenie i pomoc. W przejmującej książce pod tytułem Tajemnica Najświętszego Oblicza ksiądz Lawrence Carney ujawnia istotę i historię nabożeństwa do Najświętszego Oblicza, ukazuje sylwetki apostołów tego nabożeństwa oraz wskazuje sposób ocalenia społeczeństwa i Kościoła z rąk jego wrogów. Zadośćuczynienie ma służyć ratowaniu społeczeństwa, powiedział błogosławiony papież Pius dziewiąty. Dołączmy więc do świętej Teresy z Lisieux i grona innych świętych działających w arcybractwie Najświętszego Oblicza i kontemplujmy oblicze Pana, aby pomóc odbudować chrześcijaństwo dewastowane przez zło komunizmu i masonerii. Niebo nawołuje do praktykowania tego nabożeństwa. Oto niezwykle aktualna książka na nasze czasy, która inicjuje kontrrewolucję zadośćuczynienia, czci wobec Boga i nawrócenia. Nabożeństwo do Najświętszego Oblicza Chrystusa prowadzi nas do źródła naszego zbawienia i uświęcenia, jakim jest święta męka naszego Pana. Tyle mówi biskup Anastasius Schneider. Nabożeństwo do Najświętszego Oblicza jest najbardziej ukrytym, ale najpotężniejszym nabożeństwem dla naszych czasów i nie wolno tego dłużej trzymać w tajemnicy. Książka księdza Carneya pomaga odeprzeć i powstrzymać naszych wrogów, mówi Jesse Romero, autor książki Diabeł w mieście aniołów. Dlatego też i ja pragnę, choćby w małym stopniu, przyczynić się do ożywienia na nowo tego nabożeństwa, czytając za pozwoleniem pana Piotra Zarębskiego, przedstawiciela redakcji wydawnictwa A A wspomnianej książki, jej fragmenty na kanale Jezusa Pozwólcie ukochać się Bogu. Serdecznie dziękuję za to pozwolenie panu Piotrowi. Iwonna Teresa. Jest to pierwszy odcinek, myślę, dłuższego cyklu nagrań odnośnie nabożeństwa do Najświętszego Oblicza Pana Jezusa, Jego historii i rozszerzania, rozkrzewiania tego nabożeństwa. Bóg zapłać wszystkim słuchaczom kanału Jezusa. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.